Witam Państwa serdecznie. Myślę, że tabela nie kłamała, że przyjechaliśmy dzisiaj do bardzo mocnego zespołu, który tak jak i my liczył na trzy punkty. Być może dlatego dużo taktyki, dużo szachów w tym spotkaniu i dopiero końcówka meczu ten spotkanie się otworzyło i wynik jest korzystny dla nas. Myślę, że w pierwszej połowie mimo wszystko to my kontrolowaliśmy przebieg wydarzeń, byliśmy drużyną lepszą, natomiast tak jak mówię, w drugiej połowie gdzieś od siedemdziesiątej minuty straciliśmy kontrolę. Zbyt głęboko się cofnęliśmy, oddaliśmy zbyt, zbyt dużo pola Chrobremu, a no, te wyniki i, i ta gra w tym sezonie i, jakże, i także w poprzednim pokazują, że, że Chrobry potrafi grać w piłkę, także swoje szanse mieli. Myśmy byli bardziej skuteczni, dlatego trzy punkty jadą do Katowic. Znaczy, no my analizujemy każdy mecz i, i zwracamy uwagi, uwagę na, na to, co nam przynosi efekt w grze. To próbujemy eksponować, a to, co gdzieś nam nie wychodzi, próbujemy na tyle dobrze chować, żeby przeciwnicy tego nie widzieli. Na pewno nie pomaga taka interwencja, ale to był trudny moment spotkania. Z jednej strony no, Kalinkowski już jest na tyle doświadczonym zawodnikiem, że wymagamy od niego, żeby takiej interwencji nie było. Natomiast z jednej strony zwycięzców się nie, nie osądza. My we własnym gronie oczywiście te błędy sobie wytykamy i, i cały czas mówimy zawodnikom, nad czym możemy poprawić, żeby ten zespół był jeszcze lepszy. Myślę, że w stosunku do poprzedniego spotkania z, z Chojnicami tej jakości w, w grze naszego zespołu było dużo więcej. Dłużej się utrzymywaliśmy przy piłce i, i myślę, że w tym kierunku w kontekście następnych trudnych nadal spotkań, bo to, że będziemy grali z drużynami z, powiedzmy z dołu tabeli, kompletnie nie zmienia trudności tego spotkania. Wręcz uważam, że będą to spotkania z tych gatunkowo mentalnie trudniejszych dla naszego zespołu, także pracujemy nad wyeliminowaniem takich błędów, ale piłka nożna jest grą błędów i kto popełni ich mniej, to już po raz kolejny powtarzam, przeważnie mecz wygrywa. My dzisiaj myślę, że ustrzegliśmy się tych błędów, zrobiliśmy ich mniej niż przeciwnik i ten wynik pozwala nam marzyć.
Jeszcze mam jedno pytanie, bo jesteśmy, można powiedzieć, w połowie tego maratonu, bo została Puszcza i potem Bytovia. Jak pan oceni zdrowie zawodników i przygotowanie takie fizyczne?
Znaczy, powiem w ten sposób, zabraliśmy wszystkich zawodników, których mamy zdrowych już do Chojnic. dwudziestu trzech zawodników wsiadło do autokaru, pozostał jeszcze w Katowicach Cerin Magić, który nadal nie jest na sto procent. Być może w ciągu następnych dni <clears throat> dołączy do zespołu.
Natomiast no, w, w, ta ekipa, która przyjechała, jest bardzo mocna. Myśmy, tak jak mówiłem, bardzo mocno położyli akcenty na przygotowanie motoryczne i myślę, że nie powinno nam zabraknąć tego elementu w kontekście tych najbliższych dwóch spotkań, tym bardziej, że inne zespoły już teraz też będą grały w tym samym cyklu, czyli my w środę poprzednią mecz z Chojnicami rozegraliśmy jako jeden z nielicznych zespołów, a tutaj już będą następne zespoły grały równomiernie, więc myślę, że na tle tej pierwszej ligi nie powinno być z tym problemów, jakichś trwałych urazów nie ma. Oczywiście zawodnicy jak to po meczu są lekko pobijani. Dzisiaj wieczorem będę miał raport medyczny, także dopiero będę mógł cokolwiek więcej powiedzieć jutro rano.
Dziękuję.
Artur Dębowiak, Telewizja Master. Oba zespoły mają dobrych zawodników na skrzydłach, ale tak naprawdę chyba dzisiaj bardzo ważne było to, co działo się w środku pola.
Powiem tak, no, myśmy analizowali praktycznie wszystkie spotkania Chrobrego i znaliśmy bardzo dobrze i mocne strony, i słabe strony. I uważam, że zarówno mocną stroną, jak i słabszą stroną zespołu Chrobrego, i myślę, że też tak trenerzy odbierają mój zespół, są stałe fragmenty gry. Dużo z tych bramek Chrobry strzela, ale też dużo z tych stałych fragmentów gry traci. I dzisiaj przed meczem uczulałem zawodników, że szczególnie przy stałych fragmentach musimy być bardzo skuteczni i skupieni w defensywie i bardzo wyrafinowani i skuteczni w ofensywie. Udało się otworzyć ten wynik i tak jak mówię, no pierwszą połowę myślę, że, że, że kontrolowaliśmy to, co się działo na boisku. Tak jak pan tu przytoczył, druga linia też uważam, że mojego zespołu prezentowała się lepiej. Natomiast no, boli to, że, że tak jak mówię, od siedemdziesiątej minuty gdzieś straciliśmy pomysł, oddaliśmy pole i ta druga linia Chrobrego myślę, że zdominowała nas przez ostatnie dwadzieścia minut.
Zacznę od gratulacji dla Jacka i G K S-u za kolejne zwycięstwo. Co do meczu, pierwsza połowa byliśmy wystraszeni i straciliśmy bramkę po stałym fragmencie gry. Tego się obawialiśmy. W drugiej połowie staraliśmy się, stworzyliśmy swoje sytuacje. Bardzo dobre interwencje bramkarza przy strzale Michalca. Oczywiście czerwona kartka w dziesiątkę do samego końca. Chcieliśmy odwrócić losy spotkania. Przegraliśmy mecz, razem wygrywamy, razem przegrywamy. Całe szczęście, że we wtorek już jest mecz w Łęcznej. Patrząc na tabelę, mamy trzy punkty straty do miejsca pewnego awansu. Na pewno się nie poddamy. Będziemy w każdym meczu grać o trzy punkty. I, i co? Regeneracja i patrzymy, co przyniesie nam wtorek. Dziękuję.
Dziękuję. Czy są jakieś pytania?
Panie trenerze, jakiś, jakiś komentarz do, do sędziowania dzisiaj, bo kibice mieli dużo do, do powiedzenia.
Chciałem się wypowiadać na temat swoich zawodników. Na pewno kilku zagrało poniżej oczekiwań i tutaj bym się jakby szukał. Yy, yy, możemy lepiej. My jako drużyna, jak wszyscy gramy na jednym poziomie równym, to wtedy możemy myśleć o punktach. A dzisiaj na kilka ogniw yy, troszeczkę zagrało słabiej, to się od razu odbiło. I, i co do oceny sędziego, no mówię, nie chcę komentować, ja nie jestem od tego, są inni, delegat, obserwator i, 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 i mówię, to zostawmy, nic to już nam nie da, nic nie zmieni.
A ten strach, o którym pan wspomniał, zawodników, z czego wynikał?
Nie strach, byliśmy troszeczkę wystraszeni, mówię, mecz było o dość dużą stawkę i, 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 i drużyna G K S-u jak wytrawny bokser wyprowadziła jeden cios, stały fragment gry, zamieszanie, potem myśmy do końca dążyli i potem dziewięćdziesiąta minuta, Janicki poleciał na rzut rożny, szybkie zagranie, bramka na dwa zero, podobny scenariusz jak w meczu z Chojnicami. Tego się spodziewaliśmy, ale mówię, tutaj musimy być bardziej skoncentrowani przy tych stałych fragmentach gry.
Mieliśmy co najmniej sześć sytuacji, takich, w których można było piłkę skierować do siatki. Myśli pan, że to ta kwestia taka, nie wiem, losu, że w Częstochowie wszystko wychodziło, a tutaj właśnie wręcz przeciwnie, jeśli chodzi o to wykończenie?
Różnie się mecze układają. Mieliśmy swoje sytuacje przed sytuacjami G K S-u, chociażby strzał Marcela, czy tam rzut wolny, piłka nie chciała wpaść, potem mówię, no ta sytuacja Michalca uderzył bardzo dobrze, ale bramkarz idealnie, potem Michał Gołąb, ale mówię, to już nic nie da, tutaj trzeba się zregenerować i myśleć o Łęcznej i tutaj wierzę w drużynę i traktuję to jako wypadek przy pracy, bo trzeba też powiedzieć, że G K S to też jest bardzo solidny, mocny kadrowo zespół, który w tym sezonie, w tej, w tej rundzie punktuje bardzo, bardzo dobrze.
Czy ta porażka może sprawić, że z zawodników trochę zejdzie ciśnienie?
Nie, no bo przecież osiem kolejek do końca. My gramy o jak najwyższe miejsce w pierwszej lidze, to nikt się nie podda. Chłopacy są y, głodni sukcesu i chcą wygrywać w każdym meczu. To oczywiście, co nas spotkało, nie jest fajne, ale, ale jutro już myślimy na porannym treningu, co zrobić, żeby wygrać w Łęcznej. I te trzy punkty na pewno, y, po które pojedziemy, no, no na pewno też nas usadowią wysoko w tabeli, bo czołówka jest dość wyrównana, jest bardzo dużo zespołów i to na pewno będzie, co kolejka będą niespodzianki.
W trzynastej minucie takiej pozoru groźnej sytuacji Michalski upadł w polu karnym, kiedy wbiegał w pole karne G K S-u. Czy pan tą sytuację oglądał później? Nie wiem.
Nie, zostawmy to, mówię, zobaczymy sobie, przeanalizujemy i są od tego sędziowie, trzech plus techniczny, oni to widzą jak najlepiej. To już nic, nic nie da, nie chcę to bym się czepiać, szukać, bo to nic nie da. Oczywiście piłka nożna to jest grą błędów, błędy popełniają zawodnicy również i sędziowie, ale, ale tutaj nie chcę się na ten temat wypowiadać.